Witaj! Dzisiaj pokażę Ci, jak można zarobić na koronawirusie ponad 500 000 złotych raptem w 4 dni. I na koniec powiem, co o tym wszystkim sądzę. Zaczynamy! Po pierwsze, na samym początku sprawdźmy, jak kształtowała się cena takiej maseczki, zanim w ogóle ktokolwiek usłyszał u nas tutaj o koronawirusie. Do tego celu, żeby zbadać właśnie tą cenę, posłuży mi taki program TradeWatch. Nie reklamuję go, nie jest to mój program, jedynie jest to program, z którego korzystam do analiz sprzedaży na Allegro. Więc pójdźmy sobie do odpowiedniej kategorii i to po prostu zbadajmy. Weźmy sobie okres całego roku 2019. Sprawdzam dokładnie maseczki chirurgiczne. Jest to sprzedaż na całym Allegro przez cały rok. Po wartości sprzedaży, po segregowaniu po miesiącu. Nie będę tłumaczył, jak działa ten program, bo to nie o to chodzi dzisiaj, tylko chcę Ci pokazać jedną ważną rzecz. Cały rok 2019, od 1 stycznia do 31 grudnia, łączna sprzedaż na wszystkich aukcjach 77 tysięcy złotych. Widać, że miesięczna sprzedaż była w wysokości w styczniu 4000, tutaj 4,5, coś tam, 7000, w październiku prawie 10, w listopadzie trochę ponad 10. Nawet tutaj widać, żeby szybko przelecieć po tych kwotach. Sprawdźmy sobie przedmioty, bo dzięki temu zobaczymy, jakie to były ceny. Nie trzeba daleko szukać, aby zobaczyć, bo wszystko dotyczy na przykład takiej maseczki, że za 50 sztuk takiej maseczki trzeba było zapłacić 5 zł i 1 grosz. Uśrednijmy, że jest to 5 zł, czyli można było kupić taką maseczkę za jedną sztukę za 10 groszy. Nawet można zobaczyć, że ten sprzedawca ma aż 12% prawie całego rynku, więc można do niego równać i sprzedał po prostu najwięcej. Zdarzały się też trochę droższe, ale zobaczmy, ale bazujemy w tym momencie na tym. A co się stanie, jak sobie weźmiemy bieżący rok, czyli od 1 stycznia 2020, 28 lutego 2020. Zwróć uwagę na te liczby, co się zmienia. Cały rok 2019 77 tysięcy złotych sprzedaży. Generuj. A przez 2 miesiące ostatnie 9 225 720 zł i 50 groszy. Sprawdźmy wartość sprzedaży w styczniu i sprawdźmy wartość sprzedaży w lutym. Tutaj mamy 874 tysiące, a tutaj mamy ponad 8 baniek. Więc weźmy sobie temat ostatnich 4 dni, czyli od 24 lutego do 28 lutego.
4 miliony 847. Przed chwilą widziałeś, od samego początku było ponad 9 milionów, czyli prawie połowa jest zrobiona przez ostatnie 4 dni. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o same produkty, które tutaj widzimy? Ta maska jest inna. Będę jeszcze mówił o tym, dlaczego ta jest lepsza od pozostałych. To, co trzeba zbadać, to dokładnie tą maskę, tą maskę, tą i tą. Dlaczego wziąłem te? Ponieważ uznałem, że te wartości, które są tutaj największe, mają największy procent udziału rynku, ponad 2%, każdy z nich. Reszta to jest po prostu rynek rozproszony. Przechodząc więc dalej, kiedy już wiemy, o których aukcjach chcemy mówić, zrobiłem sobie pewne wyliczenia, ale nie tylko. Zrobiłem też małe badanie rynku, dowiedziałem się co nieco, zasięgnąłem więcej informacji, o tym powiem jeszcze troszkę później, ile to kosztuje w hurcie, czyli przede wszystkim ile kosztuje taka maseczka, jeżeli chcemy ją w ogóle wyprodukować. Mówię tutaj o normalnej linii produkcyjnej. Koszt produkcji takiej jednej maseczki to jest około 5 groszy. Jest to przeliczone tam oczywiście z euro, z dolarów, tak, ponieważ produkcja, zaczerpnięte te informacje są przy produkcji z Niemiec, z Ukrainy i z Rosji. Więc 5 groszy za wyprodukowanie takiej maseczki prostej, trójwarstwowej, chirurgicznej. Cena hurtowa jednej maseczki, regularna, bez epidemii, kiedy nic się nie działo, kiedy był rok na przykład 2019, było to 8 groszy w hurcie, jeśli chodzi o kwestię zakupu. Cena hurtowa jednej maseczki w okresie od 1 stycznia 2020 do 14 lutego 2020 wynosiła już 13 groszy. Zobaczmy, jaki jest duży skok tutaj między nimi. Ale uwaga, przez ostatni tydzień, przez ostatnie 2 tygodnie w zasadzie, cena od 15 lutego do 28 lutego to już było złoty 28, złoty 28 za taką maseczkę w cenie w hurcie. Podkreślam, że koszt produkcji się wciąż nie zmienił, najprawdopodobniej, tak? Nie możemy tutaj snuć jakieś różne domysły na temat kosztów materiału, że trudno było dostać. Nie, nie było trudno dostać. Złoty 28, cena hurtowa jednej takiej maseczki. Co nam daje w przeliczeniu, że 50 sztuk, ponieważ są sprzedawane na displaye takie 50-sztukowe, takie maseczki, kosztuje 50 razy 0,13 za sztukę, daje nam 6,50 za 50 sztuk. I chcę tylko powiedzieć, że te maseczki, o których mówimy, to nie jest ta z filtrem węglowym, który widzimy tutaj na górze, chociaż to chyba jest zwykła pyłowa. Są to właśnie o takie, jakie tutaj widzimy na zdjęciu, pakowane po 50 sztuk. Jest to akurat towar z Ukrainy. Tutaj widzę, że nawet Wola Park jest jakiś, czyli jest już w Polsce, czyli jest to towar, ale dokładnie tak to wygląda. Więc idąc trochę dalej do wyliczeń. Ta tabela jest troszkę rozciągnięta, góra-dół, ale tylko po to, żeby tutaj móc dopasować dobre wartości, ponieważ pominąłem tą jedną aukcję, tą jedną ofertę, jak widać na kilku aukcjach, ponieważ każda z tych strzałeczek to oznacza inną aukcję, ale dokładnie tego samego sprzedawcy, żeby pokazać, jak to wygląda. Tutaj mamy przepisane wartości i ilości. Średnia cena, jaką tutaj widzimy, też pochodzi z realnego źródła, właśnie z Allegro. No i jak już liczyliśmy wcześniej, zakup to jest 6,50, ponieważ jak tu widzimy, dotyczy to 50 sztuk. Cena, zysk na jednej transakcji to jest 65,80. Dlaczego? Ponieważ cena sprzedaży była 72,30, a zysk na jednej sztuce mamy 65,80. Łączny zysk 268 247,15. Idąc dalej, dokładnie te same dane przepisane. Tutaj mamy 137 tysięcy, sprzedanych 13 767 po 9,99, zakup po 13 groszy, ponieważ to jest jedna pojedyncza sztuka. Tutaj jak widzimy i mamy 135 tysięcy na plus. Idąc dalej, 50 sztuk, znowu historia się powtarza, 6,50 i tutaj znowu mamy pojedynczo po 13 groszy. Łącznie mamy 609 642 zł 97 groszy. No dobra, ale jeżeli jesteś nadgorliwy, możesz sobie powiedzieć, ok, ale to jest zysk bez prowizji Allegro i bez odliczania podatków. A ja powiem tak szczerze, patrząc na to, co tutaj się dzieje, to chrzanić nawet kwestię liczenia tych podatków i tego Allegro, ale pomyślałem, że mogę tutaj to przedstawić, tak? Nawet jeżeli weźmiemy sobie samą prowizję Allegro, odliczymy, to zobacz proszę uprzejmie, jak to wygląda. Wybieramy kategorię, dokładnie tą samą, którą widzieliśmy na Allegro. Przykładowe parametry i na dole nam się wylicza. 10% mamy sobie prowizję stałą. Jeżeli dodamy wyróżnienie, a większość tych aukcji zapewne było wyróżnione, mamy sobie te 15%. Dlaczego tutaj jest to ujęte w taki sposób? Chodzi o tą stałą prowizję od sprzedaży 10 plus 5. Mamy sobie 15% prowizji w tym wypadku. Nie te 17, ponieważ jest to inna wartość, bo nawet jeżeli zrobimy 100 i sprzedamy całość, mamy sobie 15% prowizji. Więc po odliczeniu tej prowizji Allegro mamy 15% z tej kwoty, 91 446 zł 45 groszy. Zostaje zysku 518 196. I mówię, chrzanić kwestię związaną z wyliczeniem tej prowizji, chrzanić Allegro, bo tutaj chodzi o pewne tematy etyczne, moralne, które No, co tu dużo gadać. Niektórzy dorabiają się po prostu na nieszczęściu, na chorobie, ale jeszcze to skomentuję pod koniec filmu. Zrobiłem też takie małe badanie, ponieważ jedna z tych aukcji to widziałem, że chodziła już i na wykopie, i na innych rzeczy. Dokładnie ta, że tutaj jedna średnia cena zakupu za 50 sztuk 44,37, ale zobaczmy tutaj, co się działo przez ostatnie dni. Tutaj nawet widać wartość tej sprzedaży, że tutaj się nic nie działo wcześniej. Tam na samym początku lutego wystawiono za 9,99 i rozpędzał sobie aukcję. Proszę, 5,99, 3,99, 4,99 za 50 sztuk. Wciąż można było na tym zarabiać wtedy, jeżeli chodzi o to. I zobaczmy, co się zaczęło dziać od 24 lutego. 3,99 za zakup. Tutaj mamy sobie szał. Lecimy dalej. Calutki dzień. 24 lutego. Hop. 9 zł. Lecimy. I uwaga, mamy tąpnięcie. Ktoś kupił za 9 zł 45 sztuk i nagle zmiana ceny po 15 minutach na 90 zł. Dalej mamy szał, lecimy dalej. Uwaga, na kolejne tąpnięcie. Wciąż 25 luty, minęło zaledwie tam, nie wiem, 6, 7, 8 godzin z 90 zł na 399 zł. Szaleństwo jednym słowem. I to, co mamy, wczoraj się ta aukcja zakończyła 27 lutego. Nie wiem, co mam na ten temat myśleć, nie wiem, co na ten temat sądzić, ale jestem po prostu przerażony tą całą sytuacją, jak ona tutaj wygląda i co się z tym po prostu dzieje. Świat po prostu oszalał. I wziąłem na warsztat jeszcze jedną aukcję, która jest już jakby poza naszym konkursem wyliczeniowym, ale tylko po to, aby uzmysłowić, bo mnie to strasznie zainteresowało. 6 zakupów, sprzedane 10 001 sztuk. Uwaga, wystawione w piątek 31 stycznia, sobota 1 luty, 2, 3, 5 lutego ktoś kupił za 67,99 9986 sztuk tej maseczki, 50 sztuk. Czyli po prostu ktoś się sobie zaopatrzył na późniejsze czasy, takie jak na przykład mamy teraz. I tak szczerze mówiąc, moje zdanie na ten cały temat, ja jestem zrozpaczony tym, co się dzieje, że naprawdę takie rzeczy się dzieją. Świat po prostu oszalał, szczerze oszalał. Nawet zbadałem sobie ceny w Polsce, jakie były dostępne. To uwaga, tak jak wcześniej, bo przeliczając jakby ten zakup tych maseczek trójwarstwowych chirurgicznych z Ukrainy, to wcześniej właśnie cena 2 tygodnie temu $1,60 za 50 sztuk. Cena już teraz, z początku tego tygodnia, $16 za 50 sztuk. No to jest jakiś kosmos. I okej, ja rozumiem, każdy szuka jakiejś opcji zarobku, fajnie, okej, ale pamiętajmy, to jest choroba, to jest wirus, to jest realne zagrożenie, może być epidemia.
No i nawołuję, żeby się po prostu ludzie opanowali, ponieważ jest to trochę miażdżące. I teraz powiem, jaki jest w ogóle, dlaczego się zainteresowałem tym tematem, dlaczego w ogóle temat mnie dotknął. Z tego powodu, że siedzę w tematyce handlu już od kilku lat, od kilku ładnych lat i mam powyrabiane niektóre kontakty. W międzyczasie zaczęły napływać do mnie różne informacje na temat, czy chcę coś kupić, jeżeli chodzi o te maseczki, czy chcę coś sprzedać, czyli po prostu czy chcę być pośrednikiem. I zacząłem zgłębiać ten temat. To uwaga, nawet dotarłem do cen, które można kupić pod Warszawą, pod Wólką Kosowską, to dosłownie cena z dnia na dzień rosła. Jak już się to zaczęło, całe szaleństwo, czyli powiedzmy te 2 tygodnie temu, na początku była złotówka i z dnia na dzień złotówka, 2 złote, 4 złote i dzisiaj mamy już 5 złotych netto. Nawet świat oszalał do tego stopnia, że na grupach facebookowych są wystawiane oferty tych maseczek. Powiem co więcej, miałem pewnego dnia webinar i sam dostałem takie oferty i myślałem, że to jest fajne, tak, że można to po prostu przekazać dalej i kilka takich kontaktów przekazałem, kilka ludzi połączyłem. Nie chcę tego więcej robić, wypisuję się z tematu, nie mam zamiaru żerować na czyjejkolwiek tak naprawdę krzywdzie i biedzie. Zupełnie inaczej temat wygląda, jeżeli masz do czynienia z jakimiś innymi produktami, na które jest sezonowy szał. Na przykład pamiętam, bardzo grubym tematem były kiedyś spinery, które się pojawiły, hop i nagle zniknęły. Wtedy można było tak samo sobie podziałać szybko, szybko można było zarobić, tak jak na tych maseczkach. Ale spinner to jest zabawka. Tu nie chodzi o zagrożenie życia, a nawet można powiedzieć całej populacji. Tak? Nie mam pojęcia, w jakiej skali mamy w tym momencie do czynienia, jeżeli chodzi o koronawirus, ale to jest przerażające. Tym bardziej, że doszły mnie jeszcze jedne słuchy. Dlaczego w ogóle wycofałem się z całego tematu i nie chcę mieć więcej z tym nic wspólnego? Ano takie, że po pierwsze, nawet jeżeli sobie teraz wpiszesz w Google, czy maseczka chroni przed koronawirusem, to temat jest taki, że przede wszystkim chora osoba, która nosi tą maseczkę, musi mieć tą maseczkę z filtrem węglowym, czyli taka zwykła maseczka chirurgiczna, czy to trójwarstwowa, czy czterowarstwowa, czy nawet stuwarstwowa, nic Ci nie da. Dlaczego? Ponieważ jak nosisz tą maseczkę, to cały czas Ty jako zdrowa osoba nawet masz dużo większą szansę zarażenia się z tego powodu, że ona wilgotnieje, kiedy ją nosisz. Przez jakiś czas chuchasz, dotykasz później ją palcami, no i cały czas tak naprawdę robisz jakby miejsce, idealne środowisko do rozwoju drobnoustrojów. I co to powoduje? To powoduje, że może być jeszcze gorzej. Z jednej strony okej, umówmy się, ten wirus przenosi się drogą kropelkową. Jeżeli ktoś na Ciebie kichnie, w jakimś tam stopniu Cię to ochroni. Ale uwaga, mam kontakt do człowieka, który zajmuje się handlem stokami, czyli kupuje jakieś duże ilości wyprzedażowe i je sprzedaje. No i temat był o tyle prosty, że miał też kontakt z tematyką właśnie tych maseczek, ponieważ ktoś z jego ludzi zaopatruje szpitale, pod kątem jakby wyposażenia logistycznego dla chirurgii i tego typu rzeczy. No i dowiedziałem się właśnie pod kątem tych maseczek, że wszyscy, po prostu wszyscy chcą je teraz kupować na handel. Nawet podobno chiński rząd poszukuje tych maseczek i było jakieś absurdalne zamówienie na kilka milionów sztuk i najprawdopodobniej te zamówienia się nie wydarzą. A co więcej, to wszystko spowodowało, że jest bardzo dużo wyłudzeń. Na przykład sam o mało nie padłem ofiarą, kiedy już myślałem, że pierwszego deala zrobię, zanim jeszcze wycofałem się z tematu. Tego typu, że dobra, to wpłać zaliczkę 30% i działamy. I nie są to małe kwoty, ponieważ jak widzimy, te ceny na te maseczki wzrosły, doszły do absurdalnych wielkości, rzędu wielkości. No i nie ma to w ogóle sensu. Dlaczego? Ponieważ wpłacasz sobie na przykład 30% i nagle się okazuje, że nie ma towaru i nie ma pieniędzy i nie ma dostawcy. I tak to się właśnie kończy. Dostałem nawet informację z dzisiaj rano, że był jakiś transport i został napadnięty. Po prostu transport został napadnięty i mówię, brakuje mi słów, uważam, że świat oszalał. Naprawdę świat oszalał. Chciałbym, żebyśmy my jako ludzie, jako człowieczeństwo się opamiętali i nawet miałem taki pomysł, czy nie zrobić czegoś takiego, żeby jak mam dostęp do tych maseczek, to kupić ich dużo i po prostu sprzedać je w cenie normalnej zakupu. Ale to spowodowałoby jeszcze większą anarchię, ponieważ tak jak widziałeś na filmiku w poprzednich jakby minutach filmiku, jest ktoś, kto wykupił na przykład 10 tysięcy sztuk naraz, więc to w ogóle by się nie sprawdziło. Nie ma to sensu. Po prostu brakuje mi słów na to, co się w tym momencie dzieje z tym wszystkim. No i tym bardziej zobaczmy, co będzie dalej, jeżeli dojdzie do konsekwencji prawnych później, tak? Ktoś daje opis, że na takiej aukcji Allegro, że maseczka chroni przed koronawirusem, a ktoś zachoruje, to co wtedy? Wprowadziłeś człowieka w błąd, to już pal licho, że rękojmia, tak? Że ktoś po prostu spowoduje, że będzie chciał zwrócić towar, bo go oszukałeś. Tu chodzi o zdrowie i po prostu o społeczeństwo. I powiem tak szczerze, super pomysł na zarobienie hajsu, naprawdę niesamowity. W 4 dni zarobić pół bańki, pierwszy się na coś takiego pisze. Ale zastanów się, czy na pewno chcesz w ten sposób zarabiać pieniądze, czy to jest w ogóle etyczne, czy to jest moralne. Ja się wypisuję. Jeżeli ktoś wpadnie na ten pomysł, żeby poprosić mnie o różne kontakty w tego typu, nie podzielę się już takimi kontaktami, nie skontaktuję Was ani z jedną stroną, ani z drugą stroną. Po prostu nie. Więc szczerze mówiąc, to myślę, że powinieneś przekazać ten filmik, to nagranie jak największej liczby ludzi, żeby uświadomić ich trochę w tym, co się dzieje i żeby po prostu po pierwsze nie dali się zwariować, po drugie czuli się bezpiecznie, no i przede wszystkim, żeby się opamiętali. Pozdrawiam.